Witam was bardzo serdecznie, jestem Mankelek i witam was w drugim odcinku gry Heavy Rain. E, tak, dzisiaj wyjątkowo bez kamerki przez najbliższy tydzień prawdopodobnie. Też no, ze względu na to, że e, po prostu no, rozchorowała się troszeczkę i ma, ma spuchniętą twarz.
Cześć.
Nie wygląda to za dobrze. Dlatego przez, myślę, że do końca tygodnia, przez jakieś kolejne siedem odcinków, nie licząc jutra, e, po prostu będzie bez kamerki, bo jut, na jutro będzie Heavy Rain. No, znaczy nie Heavy Rain, tylko Half-Life, do którego już, e, którego już nagrałem e, od, z odcinkiem chyba szóstym, z tego co pamiętam. E, I po prostu no, miałem już z kamerką nagrane, bo jeszcze wtedy nie, nie byłem chory. I po prostu, no, chory już byłem, ale nie byłem tak jak teraz to wygląda, więc po prostu na chwilę obecną nie będzie kamerki. Myślę, że to nie przeszkadza. Więc tak. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli odebraliśmy Seana ze szkoły i jedziemy do domu. Tak, to jest dwa lata później po tym, jak Jason e, prześmiewczo e, wszedł pod samochód. Na szczęście przeżył, znaczy nie przeżył, bo po prostu był głupim dzieckiem. E, Dobra, lecimy dalej. I tak, jest możliwość, jest możliwość, że na dniach może się pojawić, mogą się pojawić dwa odcinki albo z Half-Life'a, albo z Heavy Raina. Albo po prostu będzie jeden dłuższy odcinek z Heavy Raina, albo z Half-Life'a. Ze względu na to, że piątek, że za niedługo wychodzi um, Dying Light i chcę się do, wyrobić do tego czasu, żeby nagrać wam jedynkę. Więc tak. Przyjeżdżamy do domu, jak widzimy. Wszystko szare, smutne. Pada deszcz. Nie mamy już tak pięknego domu, jak mieliśmy wcześniej. Żyjemy pewnie w jakiejś obskurnej kamienicy. Tutaj jakieś chyba rachunki.
No pierwsze co, to, to oczywiście włączył telewizję młody. Dobra, co my mamy zrobić z Seanem? Mogę zobaczyć na te rachunki od razu? Tak, mogę. Zobaczmy, co my tu mamy. Jakieś ulotki. Jest list. Jeden. Co to za list? Rachunek za prąd. Albo za telewizję.
Kiedy rodzice wrócili do domu z kościoła, ich dzieci nigdzie nie było. Szukali ich wszędzie, wołali je, błagali o powrót, lecz nic to nie dało. Po dzieciach zaginął wszelki ślad.
Straszne. Że komuś chciało się to wysyłać. Dobra, jak ja pa patrzę tutaj, to co będzie? Będzie coś ciekawego? Nie, popatrzymy po prostu przez drzwi. O, ludzie sobie tam. O, czy to jest nasz świetnie zaparkowany samochód? Tam był? Chyba tak. O, co my mamy zrobić z Seanem? Eee... O nie! Tłumaczenie się zjebało. <laughs> O nie! O nie! Ja nie wiem, czy on coś powiedział, czy nie. Ej, musicie mi dać chwilę. Zestartuję po prostu grę i zobaczyć, że to coś naprawi. Dobra, jestem już. Zestartowałem grę i jak widzimy,
Sean będzie u Grace w ten weekend.
eh, chyba działa.
Chyba nie może się doczekać, aż zobaczy mamę. Sean, odrobimy pracę domową?
Tato, proszę, mogę jeszcze pooglądać telewizję? A lekcje potem, dobrze?
No, co my tam mamy zrobić? E, e, przekąska, zadanie domowe o osiemnastej. Dobra, to
No dobrze, to wrócę do ciebie później.
o osiemnastej? Kurwa, osiemnasta to będzie szósta, dobra. Tak, dobrze? Ta, ta, no. Przekąska, może coś zjesz. Chcesz coś zjeść? B.
Pora coś przekąsić. Jesteś głodny?
No nie wiem, trochę.
Chodźmy zobaczyć, co mamy w lodówce.
W lodówce nie mamy nic, prawdopodobnie. O, mamy pizzę. Nie, piwa nie pij, weź se soku.
Widzimy, że Ethan nie lubi pić z, ze szklanek. A tak, miałem popatrzeć, co mamy w lodówce i... To ja nic. Jak ten czas szybko leci. No trochę leci szybko. No jesteś trochę głodny, ale tak, popatrzyłem do lodówki i... Yy, lekcję później.
Mamy jeszcze czas. Potem zajmiemy się pracą domową.
To ja sobie siądę i będę sobie siedział. Dobra, wstawaj. Ja chciałem coś mu zrobić do jedzenia. Gówniarzowi jednemu. Ja mi kurde na to nie pozwala. Co to mamy? O. Dobra, daj mu chipsy. Ty która jest? O masz. To nie ma. Trzymaj.
Proszę, Sean. Małe co nieco.
Dzięki, tato.
Ale ty masz depresję, gówniarzu. Dobra, siądę koło ciebie. Popatrzę, co oglądasz. Jakieś świetne bajki. Bardzo świetne. Tutaj sobie biegają. Nic się innego nie dzieje. Mam jakieś myśli? Nie mam. A, mam myśli samobójcze. A ja nie wiem, czy mi za to nie zbanują. <laughs> A skończył jeść. Dobra, mamy jeszcze czas. Dobra, czy ja mam coś tutaj? Tak, zadanie domowe, dwudziesta ma iść do spania. Dobra. Mm. Czy ja tu mogę coś zrobić innego? Nie wiem, pranie stawić. O, mogę pranie stawić. Tak, żeby ten czas minął. No mogę jeszcze dziś misiaka pewnie rzucić, bo pierdolony. No ale cóż, za późno. A gazeta, jest coś ciekawego w gazecie. A ty kurwa jak siedzisz? O, zabójca z origami. <gasps> Co za zdziwienie, Ethan. O nie, co za straszne. Pa, teraz siedzi normalnie. O. Mm. X rozmowa.
Zrobić ci coś na kolację?
Dzięki, nie jestem głodny.
No nie jest głodny, bo wpierdolił te. Dobra, która godzina?
Dobra, zbliża się osiemnasta, to yy, idziemy. Praca domowa.
Sean, odrobimy pracę domową?
Tato, proszę, mogę jeszcze pooglądać telewizję?
Nie, kurwa.
Lekcję potem, dobrze?
osiemnasta. Nie, teraz.
Myślę, że powinniśmy się od razu wziąć do roboty, żeby mieć to z głowy. A teraz weź plecak i usiądź w kuchni. Pomogę ci.
Tylko weź ten plecak, dobra, bierze ten plecak, dobra, to jest usiądę już. Czy jeszcze mi nie pozwala sobie usiąść? Zrobimy lekcję, zjesz sobie od razu po, po tym i... O, światło włączył. Jest bardziej inteligentny ode mnie. Znaczy, bo jedno, nie pomyślałem, żeby włączyć światło. Dobra, siadaj. I tam. No, a co tu masz do roboty? Co, będziesz się tak na niego patrzył? I modlił Polsce do nieba? Miałeś mu pomóc.
Ściemnia się. Lepiej włączę światło. Sean kicha. Chyba złapał przeziębienie.
Dobra, mogę mu pomóc z tymi lekcjami, czy... To był taki pic na wodę? No, najwidoczniej to był pic na wodę, bo nie mogę nic zrobić. Albo się znów coś zepsuło. Jak podejdę bliżej niego, też nic. Dobra, dziewiętnasta kolacja, tak? Ko- kolacja o dziewiętnastej, która jest? W pół do...
Tato, skończyłem. Mogę obejrzeć telewizję?
Jak faktycznie skończyłeś, czekaj, podejdę do ciebie i sprawdzimy, czy skończyłeś.
Tylko rzucę okiem. No nieźle.
Sam nie wiesz, co tam jest.
Widzę, że się postarałeś. Możesz iść.
Ale się cieszy gówniarz. O, może iść na telewizję, super! No jest w pół do... Tutaj co mogę siąść. Tutaj nic nie mogę zrobić. Mogę iść w sumie na pole, ale pada. Ty, no może, że mogę powiesić pranie. Jest taka możliwość.
Ty nie, ja pranie włączyłem, to raczej nie. Pranie raczej nie pozwoli mi zrobić. No może, że się skończyło. No może, że mamy coś takiego świetnego jak suszarka. Robi się dalej. Ale widzę, że tekstury też tutaj yy, świetnie są od, z, no, zrobione. Polski język, trudny język. Ja po prostu przez tą gulkę seplenię, bo no, przez tą spuchniętą twarz. Mam taką gulkę i mi po prostu się nie mówi wygodnie. I ze zrozumieniem. Dobra, a ty zejdź. Yy, na zdrowie. Dobra, kolacja.
Pora kolacji. Powinienem przyszykować coś dla Seana.
Ale tak, pora kolacji. Powinienem coś przygotować, czy wystarczy, że ja mu powiem, o, przygotuję ci coś? Tak, ma niby katar, powinienem mu coś dać. A, zapomniałem, to są Stany. Tutaj te wszystko jest w łazience, a łazienka jest pewnie u góry, bo tutaj jest tylko kibelek, nie? Jak idę do góry. O, albo tutaj coś będzie. Nie chcę, o. No nie! No to... Etan, ty debilu. Mogę wyjść w ogóle na górę. Pozwoli mi go? Mogę, o. <clears throat> Krząknę sobie. Włączę światło. I tak, jest tutaj. Tutaj jest mój pokój, tu jest jego pokój, tutaj będzie, nie będzie łazienka. Tak, szafka z lekami. Szafka z lekami. Będzie tutaj szafka z lekami. Mogę e, włączyć wodę. Tak? Kto tak myśli, żeby to... Znaczy, dobra, kibel jest... Mm, dobra, bo tutaj pewnie kibel jest, tak jest, dobra. O, nic nie mówię w takim razie. Dobra, idę na dół zrobić mu kolację. I jak się skończy ten chapter, to ten, to kończę. Idę wam wysłać filmik, bo ten... Nie bez kolacji, powinienem mu coś zrobić na kolację, tak, tylko że nie mogę mu zejść do lodówki. Nie wiem, czy to, to się serio coś zepsuło. Kolacja. Kolacja o tej.
Jak się nad tym zastanowić, skoro o nic nie prosi, znaczy, że nie jest głodny.
No jest już siedem, ta, ta dziewiętnasta i to już ten, grubo po dwudziesta zaraz będzie. A mi gra nie pozwala zrobić mu jeść.
Może, że jak do niego podejdę. Ej, chyba będę musiał zrobić spójność plików, bo nie mam pojęcia zielonego, co z tą grą jest nie tak. Ani nie mogę z nim pogadać. Dobra, idziemy spać.
Tato, dlaczego wyłączyłeś? To mój ulubiony program.
Idziemy spać.
Włącz go z powrotem.
Idziemy spać. Nie.
No dobra, Sean, czas spać.
Nie chce mi się spać. Mogę jeszcze zostać.
To chyba zły pomysł, prawda? Jutro idziesz do szkoły, musisz się wyspać.
No dobrze, już idę. Ale pójdziesz ze mną?
Idź umyć zęby i załóż piżamę. Zaraz przyjdę.
E, no i w taki oto sposób Sean idzie spać. E, bez kolacji. <laughs> Mogę mi na to nie pozwala. Zajebiście. No bo nawet świateł tych nie mogę włączyć. Dobra, to idę na górę już od razu. Pralka tam pewnie też jest zepsuta cały czas. Nawet nie mam myśli. On idzie tutaj. Mogę tutaj pójść? Mogę. Myj ząbki, myj. To jest chyba rysunek tego domu, co robiliśmy.
Hej, przestańcie skakać, bo nigdy was nie nakręcę.
No to co mam robić?
Tancz.
Nie wiem. No dobra, Jacob, powiedz mi, kim chcesz zostać, jak dorośniesz?
No, no nie wiem. Może strażakiem albo astronautą. O, czekaj, czekaj! Wiem! Będę łowcą dinozaurów! Ja będę robił gry!
No. I bardzo mądry dzieciak.
A oto i ona. Najpiękniejsza mama.
Ej, Ethan, przestań! Nie filmuj mnie. Wiesz, że tego nie lubię. Hej, tato! Mnie nakręć, mnie! Pokażę ci, jak szybko biegam! Mnie też, tato! Ja też biegam bardzo szybko!
Ja tutaj przypadkiem nie pamiętam, czy Sean do nas nie powinien przyjść. On chyba przychodzi i nas przytula. Było chyba coś takiego, bo on nas, na nas teraz czeka. Dobra, nie idź. Nie pakuj się. Ale to no spokojnie. Dobra, wstawaj. Właśnie, mogę sobie tam jeszcze jedną rzecz, ale chyba jak... Dobra, nie no, spróbuję teraz. O.
A powinniśmy być artystą, a nie. Jakby tak ładnie rysujemy. Dobra. Chodź Ethan do Shuna. No już poszedł spać. O nie. Dobranoc, Sean.
Dobranoc, Sean.
Mój miś! Nie ma mojego misia, tato!
Na pewno zostawiłeś go gdzieś w domu. Masz jakiś pomysł, gdzie może być?
Nie, tato, proszę, bez niego nie zasnę.
Dobra.
W porządku.
Nie wiem gdzie jest. Tylko że on jest upierdolony.
Rozejrzę się, może uda mi się go znaleźć, tak? Sean chce misia. Znowu musiał go zapodziać gdzieś w mieszkaniu. Hmm. Ostatni raz widziałem go w pralni.
Tylko że on upierdolony jest. A co, pralka przestała prać? Tak, pralka przestała prać. Z takim upierdolonym misiem będzie spał. No cóż. No. Czasami to sterowanie jest serio takie denerwujące. No, zmienia kamerę i tak nie wiesz, czy obrócić, czy nie. Masz misia.
Dzięki, tato.
Już myślałem, że będzie ten płakał, bo jest brudny.
Dobranoc, Sean.
Dobranoc. Tato,
Tak?
czemu jesteś taki smutny?
Wiesz, chyba potrzebuję trochę czasu, żeby znowu było tak jak dawniej.
Tato, to co stało się Jasonowi, to nie twoja wina.
Matka uważa inaczej.
Dobranoc, Sean.
Dla niej się tylko kasa liczyła. O, mogę... A nie, mam trzymać B, dobra. Już myślałem, że mam ma maszować. O, dla tej kobiety to się liczyła tylko kasa, bo... O, nie, nie, chciałem zamknąć pokój, czy tam coś zrobić. Teraz pierdolca dostaję.
Jestem ciekaw, kiedy umrę. Czy umrę od razu? Się napiłem. Ojej, figurka z origami. To jest właśnie niewyjaśnione, skąd ona się tam bierze. Czy... W sumie nie pamiętam. No nie pamiętam, żeby było właśnie w jakiś sposób wyjaśnione, czy on jest jakiś na łeb pierdolnięty, czy jak? O, skończyliśmy etap, więc prawdopodobnie będę kończył. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się jutro znów o dziewiętnastej. Zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. I co tam jeszcze możecie zostawić? Dzwoneczek. Napiszcie jakiś komentarz, czy wam się podobało, czy nie. Czy chcecie tą serię. I co? I widzimy się standardowo jutro o dziewiętnastej trzydzieści z Half-Life dwa. Tylko że jeszcze będzie z kamerką, bo jest nagrane wcześniej, bo miałem za- nagrane na zapas. Dobra, dziękuję bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć.